Mamy świadomość tego, że, że muzeum powinno służyć określonym celom. Muzeum to nie tylko ciekawość, ale to także y, pewne spojrzenie w przeszłość i y, też przyjrzenie się temu, co się działo kiedyś i w jaki sposób ludzie oddawali cześć Panu Bogu i co było inspiracją też i takim jakby dopełnieniem ich wiary w, w, w trójjedynego Boga. Muzeum y, ma za zadanie gromadzić te wszystkie artefakty, dbać o nie, konserwować, ale także i organizując wystawy pokazywać, w jaki sposób y, można Pana Boga czcić.
Diecezja bydgoska, a wcześniej toruńska to tak naprawdę owoce i dzieła Jana Pawła drugiego, które my dzisiaj musimy rozwijać, o nie dbać i pielęgnować. Muzeum jest miejscem, gdzie nie tylko zbieramy artefakty, mówimy o historii odległej, ale tak naprawdę dokumentujemy to, co się dziś dzieje.
Otwieramy Muzeum Diecezjalne, a więc można będzie pokazywać historię tego regionu i to nie tylko w wymiarze religijnym, duchowym, ale też w wymiarze kulturalnym, w wymiarze pewnych tradycji, społecznego życia, więc przestrzeń, która będzie służyła pokazywaniu tego, co się działo w historii, ale przez tę historię będziemy mogli się uczyć teraźniejszości. I to, co będzie ważne, myślę, że odkrywanie tej prawdy, że jednak kultura rodzi się z kultu, no bo te eksponaty, które mają taki wymiar sakralny, pokazują możliwości ludzkich talentów, które się objawiają i w malarstwie, i w rzeźbie, i w wykonaniu różnych przedmiotów, akcesoriów związanych z, z, z kultem.
Każde badania archeologiczne przynoszą nowe eksponaty, które opowiadają nam historię kościoła, historię miasta, a przede wszystkim historię ludzi, tak? I y, po to badamy to archeologicznie, żeby dostarczyć do jak najwięcej informacji. Najfajniej jest, jeżeli zakończenie prac kończy się tym, że eksponaty trafiają do muzeum i możemy to opowiedzieć, tą historię ludziom. Bo chowanie eksponatów na półkach muzealnych no mija się z celem tak naprawdę. I tutaj y, jestem przeszczęśliwa, że to, co udało nam się zrobić i w przeciągu pięciu lat wykonać konserwację, napisać pierwsze opracowania, trafiło właśnie do muzeum i możemy zacząć to opowiadać nie wirtualnie tylko, ale pokazywać już na eksponatach, informować O bogactwie tego miasta, o kontaktach handlowych i o takim najprostszym życiu.